Co się dzieje?
<laughs> Czyżbyśmy byli na jakiejś bezludnej wyspie? <laughs>
Ja jewczę.
O, co się dzieje?
Maria, gdzie my jesteśmy? Czy my jesteśmy?
O, o, o.
Ej, nie! Nie przysypuj mnie.
<laughs> Chcesz słyszeć fajną historię?
O!
Mogę ci opowiedzieć historię taką. Opowiem ci, bo to jest ciekawe. Tylko um, właśnie zanim zaczniemy, mogę opowiedzieć. Był taki, um, taki ten, taki osioł, nie? I w- żył na farmie sobie, nie? I pewnego dnia spadł do takiej dziury.
No.
Wiesz, taki, taka studnia, nie? Spadł do studni.
No.
Ale to była stara studnia, no i tam złamał nogi i tam raczej został tam i po prostu nie mogli go wyciągnąć, nie? Więc ten gościu, który pracował w studni, postanowił, że w sumie i tak chciał tą zakopać studnię.
Mm.
To wszyscy wzięli swoje łopaty tam naokoło tej, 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 tej farmy, nie? I przyszli i zaczęli wsypać tam piasek, nie?
No.
Na tego <laughs> osioła, żeby go zakopać, bo w tym samym czasie, nie? Żeby po prostu zakopać go, nie? Tak jak teraz robiłem z piaskiem do ciebie, nie? Dlatego mi się przypomniało. No i niestety ten, i ten osioł zaczął ryczeć i piszczeć i nie wiedział, co się dzieje, nie? Bo za każdym razem wrzucali na niego ten, ten, ten dirt, nie? Ten, ten piasek, czy tam ten, to co zakopywali tą studnię, nie? Ale w końcu patrzą i się dziwią i myślą, co tu się dzieje, nie? Za każdym razem, co wsypywali kawałek piasku, to ten osioł się podsadzał do góry, nie? Troszeczkę. No i w końcu sobie wyszedł z tej studni i poszedł sobie, nie? W świat i zrobili dwa w jednym. I historia, e, o ten, ten, nauczka tego jest, że zawsze w życiu ludzie będą na ciebie rzucać dirtem i trzeba zawsze się podsadzić i, i coś tam.
O, to jakie motywujące!
<laughs>
Jakie motywujące, stary! Ja bym to skrócił do tego, że po prostu ludzie zawsze chcą ci nasrać na klatę i jak ci nasrają na klatę, to wiesz, kupa jest ciężka, nie? I po prostu odrzucić z siebie wszelki kał i wstać i żyć.
Trzeba się odrzucić, odrzucić z siebie i dokładnie. No. <laughs>
<laughs>
Do, dokładnie o to chodzi. No, więc to jest moja nauczka.
Dobra, stary, bo znowu będzie, znowu będzie, że ja na każdym odcinku stary o gównie gadam. To jest przykre bardzo.
<laughs> To chodź, idziemy.
Okej. Musimy się wczuć, czekaj, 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 czekaj.
Okej.
Pingwin.
Czekaj, ja włączam F osiem, żeby było dramatycznie.
Rozbiliśmy się na... A, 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 a okej, okej. I takie przybliżenia, no.
No.
Już?
No, robię cały czas.
Pingwin. Jesteśmy na statku, rozbiliśmy się.
Ech.
Boli mnie kość odbytowa i penis. Chyba, chyba mi się złamał, sprawdź.
<laughs> Czekaj, już idę.
Kurde.
Oh, ustawiłem ci.
A! O! Naprostowałeś!
<laughs> Wyprostowałem ci.
Nie, to ultra gay, stary. Dobra.
<laughs> Uważaj na ogień.
Dobra, stary, mam tutaj skrzynki. Tą biorę, hach.
A co tu jest? No to ja idę zobaczyć, czy jeszcze kryją się jakieś skrzyneczki.
Czyli... Stary, mam tak, mam grass block, mam pas, mam wooden axe, pumpkin pie i cztery sticky i stringi cztery.
Ała. Nice, cztery stringsy.
To oznacza, że możemy zrobić sobie stringi.
No. A ja mam potkę niewidzialności.
O, i ty...
Potki. A! O, myślałem, że spadnę.
Wow, stary, uważaj! Lol.
<laughs> Okej, mamy ogólnie te challenge do, do wykonania na tej mapie. To jest bardzo ciekawa mapa. Są tu parę, parę ciekawych modyfikacji związane z...
No, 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 no. Tak, że nie wiem, co mamy robić.
Um, a nie masz ich otwartych, te, te zasady?
To mogę otworzyć, czekaj.
No. To multi nam przedstawi te, a ja tu zobaczę, co to za, za dziwny stworek tutaj siedział.
Czekaj, czekaj. Spraw... O. O, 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 dobra.
O, to nie jest stworek, myślałem, że to kurczaczek, a to...
To jest właśnie Impossible Survival Map, nie?
No.
Czyli taka do niepokonania.
A.
Ale myślę, że damy radę. Dobra, ładuje mi się. Okej, mam.
Nice.
Um, tak.
<gasps> Mhm.
Przeszukać pozostałości po statku, czyli zrobiliśmy to. Chyba mi się wydaje.
No, zrobiliście to, okej, to jest pierwsze, możemy skreślić.
Chyba że są gdzieś inne części, to nie wiem, może są gdzieś inne.
O, możliwe właśnie, możliwe, ale chyba to jest to. Tutaj jeszcze na dole jest coś.
Może, um, y, znajdź innych przetrwałych, znaczy survivors, nie?
Idę zobaczyć tamto. O! No.
I zbuduj dla nich dom.
Uuu, nice, okej.
E, przetrwaj dziesięć dni, chyba bez śmierci o to chodzi.
Aha, aha, okej, nice.
Z, zbuduj bazę na szczycie góry, używając stone bricków.
Prosta sprawa, prosta sprawa.
E, znajdź Alien Dungeons.
O, wow, <laughs> ciekawe.
Uu. LOL, Tame a Dinosaur, czyli wycho- y, ten. Wychowaj dinozaura chyba o to chodzi. Nie wiem, jak to przetłumaczyć.
No, żeby, żeby ten, żeby był nasz, tak jakby.
Tak, tak, tak.
No, dokładnie.
Me, e, zrób jakiś Palocraft portal.
Uuu.
To z, z tym modem, z tym modem.
Jakiś portal musimy stworzyć. No.
E, posadź drzewa i nasienia. <laughs> Nasienia.
No, no, <laughs> wiem, o co chodzi, no.
E, zrób e, farmę zwierząt.
Easy, easy.
E,
Too easy, bro. No.
przeszukać opuszczone stacje, takie outposts, nie?
O, o, nice, nice.
E, zrobić e, railway, railway, to jest chyba chodzi o takie podziemne te, nie?
O.
System podziemny taki z tymi, z...
Eee, nie musi być podziemny, może być na, na powierzchni.
To się łączyć z tymi outpostami.
No, to po, pociąg, pociąg mniej więcej.
Uratować, uratować więźniów z tego, z podziemnych kopalni y, tych alienów.
O! Czyli jesteśmy na jakimś wyspie alienów w takim razie.
Jesteśmy na planecie kosmitów chyba, wiesz?
O, nice.
Zrobić portal i złapać pigmena i go nazwać jakoś.
Co tam jest?
I zrobić y, trapy, czyli pułapki, monstery jakieś.
Nice, nice. Pułapki.
Pod...
No, nie wiem, czy, nie wiem, co to za pułapki oni chcą zrobić, ale...
Nieważne, wykombinujemy coś. Dobra.
Okej. Idziemy tu, skocz ze mną do wody tutaj.
Pingwin. Ej, ale gdzie ty jesteś, stary? To ja skoczę z góry.
O, ale blisko miałem, już myślałem, że nie...
Uwaga, stary, skaczę. Nie wiem, czy dam radę.
<laughs> Czekaj, ja dałem radę.
Fuck! Nie!
<laughs> <laughs> Blisko. Udało się chyba.
Jeszcze raz! Nie!
<laughs>
Sfailowałem questa już na początku! Nie przeżyję już dziesięciu dni bez śmierci, ja jebę, straciłem wszystkie rzeczy chyba. Nie.
Mam tutaj jeszcze rzeczy.
Jezus Maria.
Co to za kompas? Dokąd on kieruje?
Masz mój kij?
<laughs> Co mam?
Mój kij, moje sticky.
<laughs> Mam. Poleciały do wody.
Masz mój, masz moje ciasto?
Jakie ciasto? <laughs> Nie, nie mam.
Nie. No.
Super, bo ja zaraz umrę z głodu. Może tu się schowało gdzieś na górce.
Super. No byłem pewny, że skoczę.
<laughs>
Nie no. Kurde, straciłem, skakałem stary jak Adam Małysz.
O.
Masa...
<laughs> Spoko.
<laughs>
Ej, tam jest jeszcze kawałek ten. Kawałek statku. Coś tu jest?
Ej, no stary, właśnie nic tu nie ma, ale szukam moich itemów.
U. Nie ma nic, nie ma nic. Może pójdziemy tam zobaczyć, co jest na tym outpoście pierwszym. Na tym tutaj jakoś mi się udało wskoczyć do wody.
Dobrze, ale na pewno nic nie ma, stary.
Hmm?
Nic tu nie ma, nie? Nic tu nie ma.
No nic jeszcze nie ma, jeszcze nie chyba przeszukaliśmy. <gasps> Jest! Z drugiej strony! Jest z drugiej strony, czekaj.
Tak?
Już zeskoczyliśmy, nie wiem, czy tam wrócimy. Możemy obejść naokoło tutaj właśnie. Par po parkurowcu, tylko zaraz będę za głodny, żeby ten...
Dobra.
I robi się noc! Robi się noc.
Oooo!
Robi się noc. Nie widzę żadnych dinozaurów tutaj. W ogóle nic nie widzę tutaj.
Jakie, jak noc?
O, no właśnie. <laughs> Jaka noc.
Jak noc? O czym?
Ten świat jest dziwny. Po...
Świat jest dziwny, ja nie wiem, co się dzieje.
No. Wiesz co jest? Po prostu są dwa słońca. To drugie słońce się pojawiło właśnie, bo jesteśmy na, na takiej planecie.
A, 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 racja, racja, racja. Ej, dobre wytłumaczenie, stary. Dobre wytłumaczenie.
<laughs> Jedno słońce już się za, zasłoniło się, a teraz drugie wyszło. Więc jest spoko.
Czekaj, stary, może pod, pod, gdzieś pod wodą jest tu.
A czemu ja nie widzę żadnych, żadnych mobów, żadnych... Nic, nic tu nie ma. Jest pusty świat.
Musi być. Pewnie, stary... W stary, na Marsie też nic nie widać. A być może są pod ziemią.
A może, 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 ale ja myślałem, że jacyś villagersi tutaj będą chodzić.
Ja tu widziałem jakiś, to są ci survivorzy chyba, wiesz?
Widziałeś ich? Ale dzisiaj ich widziałeś, czy wczoraj?
Tak, tak, dzisiaj widziałem.
O! O, to pewnie sobie poszli gdzieś.
Gdzie ty jesteś, pingwin?
Ja jestem, ja sprawdzam ostatni kawałek naszej...
Jesteś pingwin?
Tylko nie mogę się wbić tutaj.
Ej, ja widzę na mapie potwory, tylko pod ziemią.
A ja bym... Widzę cię tam. <gasps> Widzisz mnie?
Widzisz mnie? A, widzę cię.
<laughs> Nice. Ja sprawdzę tutaj, czy coś zostało jeszcze, bo...
Ja tutaj sprawdzę, co tu jest. Sprawdzę, co tutaj jest, okej?
Spoko. Nie, nic tu już nie zostało. Schodzę powoli, jestem strasznie głodny. Zaraz umrę z głodu.
Stary. Ta pierwsza...
Musimy przetrwać.
Ej, nie da się tu wejść na to, trzeba drabinki zrobić.
Sp- Aha, no to, to jest, wiesz co, to jest chyba ten pierwszy outpost. Tak mi się zdaje, to wygląda jak outpost.
Dobra, a ja, ja idę zobaczyć do tego więzienia, czy, bo tu, tu jest więzienie chyba.
Spoko. Więzienie?
Co tu jest?
Idę tam do ciebie, idę.
Film!
Jedzenie?
Dinozaur tu jest!
<laughs> Że co?
Dinozaur tu jest, stary, w więzieniu.
Jaki dinozaur? <laughs> Więzienie.
Patrz, stary, patrz, przez to okno.
A gdzie on jest?
Tu, tu!
O nie, faktycznie.
Biedny!
O, jakie ryki!
Jaki, jaki?
<laughs> Ale jest groźny? On się złapał w pajęczynie.
Jakaś. O, mam, mam miecz. Czy on chyba... O!
O, jaki słodki.
Czekaj.
Jak piszczy.
O, zbroję mam! Dam ci spodnie.
Zbroję?
Łap.
Yes! Mogę go oswoić? <gasps>
Ale co to jest? Kto to jest? Czekaj, ja go uwolnię.
On mnie lubi.
Ja go uwolnię.
Yes! To będzie mój pet dinozaur. Ale czekaj, bo on do mnie ten, on chce chyba ze mną coś robić.
O!
<gasps> Nie! On szuka drugiego, drugiego dinozaura do ten, do, wiesz, uprawiania, ale wygląda na to, że spodobałeś mu się, bo...
A. O!
Ale on ma długi ogon, zobacz to. Stań od, od tyłu od niego, wygląda, jakby miał włączony... Multi, uważaj, bo on zbliża się bardzo do ciebie. Oh no! Oh no! <laughs> No, co tu się dzieje? Oh my god.
Cenzura! Ja ale to drewno, bo chyba można, nie?
Cenzura, muszę... No, wszystko można chyba. Tak mi się zdaje, nie piszę, że nie można rozwalać bloków.
Dobrze. To jest taki adventure survival, nie? To chyba można.
Eee, no chyba tak, po prostu możemy robić, co chcemy.
Stary, zostawmy go tu na razie, niech on tu będzie, bo nie wiadomo, po co on jest.
Spoko. On, on może być nasz oswojony dinozaur, może, może to jest on, może to jest on.
Zobaczmy tutaj, czy coś jest. To są...
Gdzie? Gdzie się wolę?
Te, nie? To są takie la, la, latarnie.
Jak tyś tu...
Ja na górze jestem.
Jak, ale jak tam wyszedłeś?
No tędy, tutaj po prawej stronie.
A no tak, faktycznie, właśnie też chciałem.
Ej, patrz, to wygląda, to wygląda jak takie te, takie syreny, nie? Takie
<laughs> A ja myślałem, że to... W sumie to są takie te.
Prisoner, prisoner! <laughs>
Aha! <laughs>
Pingwin, patrz, coś tam jest jeszcze. W tym szkle.
Gdzie? Ono faktycznie.
Tak.
<gasps> Jest!
Patrz, ostatnie zalążki trawy, stary!
Właśnie. Czyli co z tym mamy zrobić?
Kurde. Mi się wydaje, stary, że to są ostatnie tutaj, chłopie, mm, jakby to powiedzieć, pozostałości.
Ale zobacz, co ja mam!
O, no ej, może to można sobie rozprowadzić, stary, jakoś. Nie niszczmy od razu tego, nie?
Chyba o to chodzi, chyba o, chyba o to chodzi. Um, czyli wiem, może, trzeba zrobić praktycznie jakąś farmę w takim razie gdzieś.
No.
Wszystko jest pias, z piasku zrobione.
Tak, ja zrobię, ja zrobię, ja zrobię, stary, ten, e, no jak to się nazywa. Postawię sobie tutaj waypointa na tym outpoście.
O, nice, nice.
Idziemy dalej patrzeć, co tam jest.
A nie możesz tam wskoczyć po prostu drewnem? Czy pod, podsadzić? Drewnem podsadzić się? Czekaj, ja mam ten! Ła, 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 siekierki.
Ej, właśnie, to można wziąć.
O, jest... A, drabinki trzeba zrobić. To możemy zrobić crafting table od razu. Nice.
Crafting table, no i ten. I można zrobić, wiesz jak? Ja mam pomysł, ja mam pomysł.
Kosmiczny crafting table. Tylko nie wystarczy mi. Aha. A mogłeś... Można odstąd. Aha! Seriously? Mam pół, serc pół serduszka prawie.
Przepraszam.
O! Weź co? <laughs>
Właśnie tak zrobię i...
No! Ty szmato!
<laughs>
Nie! To było chamskie, stary.
Lol.
Okropne to było.
Wiedziałem, ale fajny mi już dało się.
Jak okropne to było, ale dobra, to zbierzmy to wszystko, to wszystkie drewno, stary.
Mam um, sugarcane'y, mam nason nasionka i jakieś dynie, ale zaraz umrę. Będziesz musiał przechować moje itemy.
Dobrze, tylko że ja też zaraz umrę.
Ja mam... Czekaj. O! Nie umieram z głodu chyba. Spoko.
Nie? A, to chyba nie, no chyba nie.
Chyba nie.
Dobra, weźmy to wszystko się przyda, stary.
Mam nadzieję, że nie.
Pożycz na chwilę siekierkę.
Masz, masz. A ja pójdę przygotować coś do jedzenia, bo inaczej umrzemy tutaj, będzie masakra. Czyli posadzić tego dirta gdzie? Tutaj?
Nie wiem, stary, na razie go nie, nie sadź, bo nie wiadomo, o co chodzi z tym. Może zróbmy jakiś pierwszy quest. Jaki jest pierwszy quest? Zaraz zobaczę. Zobaczę, jaki jest pierwszy quest i możemy robić pierwszego questa, czekaj.
Okej, tutaj nic nie ma.
Pierwsze to jest... Yy... Musimy wyszukać innych przetrwańców.
No to tam właśnie zobaczyłem takie niebieskie coś. Możemy iść teraz tam zobaczyć.
Właśnie ja tam idę, no. Chodź zobaczyć.
Okej. Ja tutaj szybko posadzę te... <gasps> Ej, uważaj, bo tu jakiś inny dinozaur jest.
A, rację!
I może być groźny.
O, shit, tu są potwory.
Co? <laughs> Potwory są tam?
Jakie by... A ile?
O.
Damn! O!
<laughs> Idę, czekaj, muszę postawić tego dirta.
Chodź tu, stary.
A!
O! Dobra, creeper zniszczony.
Dirty?
A!
Creeper?
O, fuck!
Jaki creeper?
O fuck, o fuck, o fuck!
<gasps> Motykę. Tam, pa, pam. Okej. Ja wsadzę wszystko tutaj do skrzynki, żebyśmy nie zgubili tego. Już idę do ciebie.
Ej, to jest masakra, stary.
Ej, jak, jak wezmę potkę niewidzialności, to mogę uciec naokoło tych creeperów i nie zobaczą mnie? Czy to nie działa tak?
Nie, chyba, chyba tak działa właśnie.
Widzę cię tam, idę do ciebie. Powoli bardzo, niestety.
Damn! O! Ratunku, umrę!
Uciekaj! Nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj!
Żyję. Chodź tu, stary, musimy to wygrać.
Spoko. Idę bardzo wolno, idę bardzo wolno, nie mogę.
To jest węgiel, stary.
Skąd ty... Skąd ty masz miecz?
No, był tam.
O, okej.
Słyszałeś to?
Nie!
Czekaj, czekaj.
What the fuck? Co to było?
Nie wiem, stary, co to było. Uważaj, stary, bo tam jest pełno szkieletów i wszystkiego.
What? Ej, czemu tam nie mogę... Wow! Jakaś, jakiś trup na mnie spadł. Łuk! Mam łuk. Masz strzały?
dwa H P. Tak, mam strzały.
Wow, uważaj. Wow!
<gasps> Stary, masz łuk. Masz strzały, znaczy się.
Ale nie... O, nice. Gdzie są, gdzie są?
Już nie mam jedzenia, nic nie mam.
Gdzie są strzały? <gasps> Są, nice. To ściągniemy tego creepersa.
Tam jest węgiel. Trzeba by było zrobić ten.
Yes.
Tylko jak? A, z drewna, dobra.
Idę. Idziesz?
Masz workbencha? Ja zrobiłem.
<gasps> Aaaa! Creeper jest! Creeper jest! Uważaj! Nice, nice. Jakie combo.
Dobra, wbijamy, wbijamy, stary.
Wbijamy, to jest dobre, to jest dobre. Uważaj, multi! What the fuck? Uciekaj! Uciekaj, uciekaj!